Bez kontuzjowanego Darcy'ego Warda oraz Z Z-ką pod numerem czwartym udali się na Dolny Śląsk toruńscy żużlowcy. Tam we wciąż pochłoniętym Mistrzostwami Europy dwa tysiące dwunastym Wrocławiu zawodnicy Unibaxu zmierzyć się mieli z ekipą Betardu Sparty Wrocław, kierowaną przez wychowanka Apatora Piotra Barona. Spotkanie to było niesłychanie ważne dla przyjezdnych. Ewentualna wygrana przedłużała realne szanse na walkę o pierwszą czwórkę. Z kolei przegrana te szanse niemalże kasowała do minimum. Rozpoczął się tak, jakby sobie tego wszyscy życzyli. Po pierwszym łuku pierwszego okrążenia na czele stawki jechali toruńscy bliźniacy, którzy otworzyli wynik spotkania z czteropunktową przewagą. Przewaga ta została zniwelowana do dwóch oczek już po gonitwie drugiej, w której to Tomasz Jędrzejak nie dał szansy Adrianowi Miedzińskiemu. Z kolei Jesper Bimonberg był zdecydowanie lepszy od Karola Ząbika. Szansy na podwyższenie rezultatu nie wykorzystali Ryan Sullivan i Chris Holder, którzy nie sprostali osamotnionemu Sebastianowi Ułamkowi w gonitwie trzeciej. Crispy szybko jednak skorygował swe ustawienia w motocyklu. Już chwilę później wygrał przed Fredrykiem Lindgrenem, Patrykiem Malitowskim i Kamilem Pulczyńskim. Po drugiej serii Torunianie wygrywali już sześcioma oczkami. Wszystko za sprawą wygranych Sullivana i Miedzińskiego, a że ważne punkty do mety dowieźli również Zober i Emil Pulczyński, to dwie z trzech gonitw zakończyły się w stosunku cztery do dwóch dla przyjezdnych. Po siedmiu gonitwach rezultat brzmiał dwadzieścia cztery do osiemnastu dla Unibaxu. Wiele wskazywało na to, iż mecz ten będzie przysłowiowym spacerkiem.
Problemy zaczęły się po wyścigu dziewiątym. W nim dobrze dotychczas spisujący się Miedziak i Saletra polegli podwójnie Ogórowi oraz startującemu jako rezerwa taktyczna Ułamkowi. W tym momencie toruńscy kibice zaczęli delikatnie bać się kolejnych gonitw. Wszak wszyscy dobrze pamiętali mecze z Rzeszowa oraz Leszna, gdzie torunianie w drugiej części zawodów dawali sobie wydrzeć zwycięstwa. Obawy wzrosły jeszcze bardziej po gonitwie jedenastej. W niej znakomicie ze startu wyszli Ząbik i Saletra. Torunianie nie upilnowali jednak Fredki Lindgrena na drugim łuku pierwszego okrążenia. Szwed za jednym zamachem minął obu zawodników Unibaxu po wewnętrznej i pewnie podążył po trójkę. Kilka łuków dalej Australijczyk dał się również minąć Monbergowi, dzięki czemu wrocławianie wygrali tę gonitwę cztery do dwóch, tym samym wyrównując stan meczu na trzydzieści trzy do trzydziestu trzech. Ale od czego w tym sezonie Unibax ma Chrisa Holdera? Po średnim początku zawodów Crispy zaczął jechać jak natchniony. Tuż przed biegami nominowanymi Holder zameldował się na linii mety jako pierwszy, a że Sullivan zdołał poradzić sobie z Jędrzejakiem, to Anioły ponownie wyszły na dwupunktowe prowadzenie. Zły sen powrócił w gonitwie czternastej. Słaby start Ryana i Emila Pulczyńskiego oraz pięć do jednego dla Wrocławia za sprawą Monberga i Jędrzejaka wysforowało Spartę na pierwsze tego dnia dwupunktowe prowadzenie. Aby myśleć o rundzie play-off, torunianie musieli wygrać gonitwę dla najlepszych przynajmniej w stosunku cztery do dwóch. Jak się okazało, koszmar z Leszna nie powrócił i plan udało się zrealizować w pełni. Defekt ułamka już na starcie oraz znakomite odsunięcie od krawężnika Lindgrena przez Holdera na pierwszym łuku utorowało bramę Adrianowi Miedzińskiemu na drugą pozycję. Na ciężkie do wyprzedzania wrocławskiej nawierzchni torunianie nie dali sobie odebrać ani jednego punktu. pięć do jednego dla Unibaxu w ostatnim wyścigu dało dwupunktową wygraną w całym meczu. Radości w parkingu nie było końca.
So Darcy, how do you feel after the injury?
Pretty good. It's only a week, so um, it's gonna take time, but hopefully one or two more weeks with a bit of physio and can be good. It was a hard meeting, but um, boys were good and got a five one in the end, which is what we needed, and hopefully now we can go to the playoffs.
Emil Pulczyński. Emil, kolejny horror, teraz wygrana. siedem plus jeden. Bardzo dobrze chyba.
E, no chciałem walczyć tutaj o osiem punktów, jest siedem punktów plus bonus. E, szkoda tego ostatniego biegu, gdzie nie złapałem się czwartego pola i naprawdę ciężko było tam dojechać, dostałem szprycę i no i przejechałem czwarty. No, e, no cieszę się, że udało mi się przede wszystkim wygrać pierwszy bieg młodzieżowy z bratem na pięć jeden, bo to tak, takie wyścigi podbudowują, podbudowują i takie wyścigi też musimy wygrywać e, u siebie w Toruniu. No tak, no najważniejsze, że, że wygraliśmy. Każdy miał lepsze i słabsze biegi, ale nie ma co tego e, roz, rozdrabniać. No wygraliśmy mecz, zgarnęliśmy trzy punkty i to jest najważniejsze.
Podczas meczu we Wrocławiu torunianie pokazali, że są drużyną z charakterem. Cieszy przede wszystkim dobra postawa drugiej linii w osobach braci Pulczyńskich i Karola Ząbika, którzy łącznie zebrali czternaście punktów i dwa bonusy. Pomimo nieobecności Darcy'ego Warda Anioły potrafiły wzbić się na tyle wysoko, by wygrać na trudnym terenie rywala. Powoli do formy zaczyna powracać Adrian Miedziński, co również jest dobrym prognostykiem na dalszą część sezonu. Martwić zarówno sterników, jak i kibiców Unibaxu może tylko postawa Ryana Sullivana. Saletra nie może się obudzić w tym sezonie i tak naprawdę już tylko jego punktów brakuje do tego, by toruńska maszyna jechała tak, jak się od niej oczekuje. Już w najbliższą niedzielę podopieczni Mirka Kowalika i Jana Ząbika podejmować będą leszczyńskie Byki. Ekipa Romana Jankowskiego przybędzie do Grodu Kopernika osłabiona brakiem Jarosława Hampela. Jeśli żółto-niebiesko-biali chcą dalej myśleć o play-off, mecz ten trzeba bezwzględnie wygrać.
Trener Mirosław Kowalik. Panie trenerze, co czuje, co czuł pan przed piętnastym biegiem? Kolejny horror. Mało brakowało i by znowu by się skończyło jak e, podczas ostatniego meczu w Lesznie.
No dokładnie. Nie, nie powiem, że nie byłem zdenerwowany, ale aczkolwiek ja zawsze mam nadzieję do samego końca. Wiedziałem, że akurat tą parę stać na, na wygranie tego pojedynku pięć jeden. Troszeczkę nam ułatwił Sebastian Ułamek, gdzie defekt motocykla zaliczył już na starcie. Potem Chris Holder zrobił taką świetną robotę, sami widzieliście. Adriana wypuścił, w zasadzie zostawił mu bramę. Ja wiedziałem, że już po rozegraniu pierwszego łuku to tak, tak, tak zostanie. Natomiast straciliśmy niepotrzebnie, no co najmniej w czternastym wyścigu po raz kolejny punkty, które, których nie mogliśmy stracić. A musimy się nad tym bardzo mocno zastanowić, bo tak dalej być nie może.
Właśnie, patrzymy tutaj na, na program zawodów. Druga linia świetnie, siedem plus jeden, trzy, cztery plus jeden. Zrobili swoje punkty, prawda? Brakowało tutaj właśnie Sullivana akurat dzisiaj.
Takie były założenia co do drugiej linii. Właśnie przed chwilą z chłopakami rozmawiałem, że świetna robota, pomimo tego, że nie wszystkie wyścigi wyszły tak jak trzeba, to swoje zadanie wykonali bardzo dobrze w zasadzie. Ryan, Ryan mnie trochę niepokoi, musimy coś z tym zrobić. Miedziak wrócił do gry, to mnie też cieszy. Jesteśmy teraz u siebie z Lesznem, to też nie będą łatwe zawody, pomimo tego, że Leszno jest osłabione, ale no musi być łatwiej niż dzisiaj.